Dzień dobry Państwu, z tej strony Dorota Gardias. Witam bardzo serdecznie. Zazwyczaj przekazuję Państwu informacje o pogodzie, a dzisiaj zabieramy Państwa ekologicznym pociągiem w podróż do moich rodzinnych stron, czyli na Roztocze. Dzwoniłam do naszych synoptyków z redakcji TVN Meteo, którzy przekazali mi, że jedziemy w rejony, które są dzisiaj akurat najpiękniejsze pod względem pogodowym, a ja prywatnie mogę Państwu powiedzieć, że dla mnie Roztocze jest też najpiękniejszym miejscem w Polsce. Będziemy zwiedzać ekologicznie, bardzo ekologicznie. Przewozy regionalne oczywiście nam tutaj towarzyszą, za co bardzo dziękujemy, za piękną podróż, za to, że możemy tutaj z panem maszynistą podziwiać uroki z pierwszego, jakby można powiedzieć, rzędu. Także dziękujemy serdecznie. Życzę Państwu wspaniałej przygody na Roztoczu. Pogody nie muszę życzyć, bo mamy zapewnioną. Jutro ewentualnie możecie się Państwo spodziewać jakichś małych burz, ale to dopiero w drugiej części dnia. Do tego czasu myślę, że się wyszalejemy, wybawimy i odpoczniemy na łonie natury. Dziękuję bardzo, pozdrawiam i życzę miłej zabawy.
Uwagę, to nie są żarty. Mamy tutaj trzy nagrody, które chcemy wam wręczyć, chcemy wam rozdać. Przygotowaliśmy krótki quiz, krótkie pytania, krótkie odpowiedzi, łatwe. Jeśli ktoś będzie znał odpowiedź na pytanie, podnosi najpierw rękę. Pytanie brzmi następująco. Ile lat mają przewozy regionalne? A. 6, B. 12, C. 16 lat.
Tu mamy pierwsze zgłoszenie.
Pierwsze zgłoszenie?
Dobra.
12 lat, kto uważa inaczej?
Kto myśli inaczej? 6, 16.
Odpowiedź prawidłowa to 12. Jak nazywa się karta rabatowa przewozów regionalnych? Może ktoś wie bez podpowiedzi. Jeśli tak, ręka do góry. Jest zgłoszenie? Regiokarta. Regiokarta znakomicie! Uwaga, pociągi Regio zapewniają nie tylko codzienny dojazd do pracy i szkoły, docierają również do popularnych miejscowości turystycznych. Można nimi dotrzeć m.in. do znanego z Festiwalu Kultury Ekologicznej. A. Józefowa nad Wisłą. B. Józefowa Roztoczańskiego. C. Hogwartu. Pierwsze zgłoszenie. Który? Józefów Roztoczański, kto uważa inaczej? Czyli Hogwart, tak? A. Oczywiście, że Roztoczański.
Roztoczański, ale co?
Józefów Roztoczański.
Panie Józefie, nagroda.
No, ja na waszym miejscu wolałbym stać i się bawić, ale...
Jak to stać, a leżeć?
To są moje rodzinne strony, ponieważ ja pochodzę również jak Dorota Gardias, pochodzimy z tych okolic. Nawet chodziliśmy do tego samego liceum. Przed nami spływ kajakowy. Mam nadzieję, że przygotowaliście sobie jakiś strój sportowy, ale widzę, że większość osób jest już przebrana.
Także to też nie ma problemu przy wodowaniu, proszę się upomnieć, to pokażemy. 3 minuty dla nich. Każdy z Was na pewno otrzymał kamizelkę asekuracyjną, jeśli ktoś tego. Także zaczynamy z granicy parku, płyniemy sobie prostym. Za siebie, wodę za siebie, przez ugięcie ramienia, na przemian prawa, lewa ręka. Za siebie, wodę za siebie, przez ugięcie ramienia, na przemian prawa, lewa ręka. Za siebie, wodę za siebie, przez ugięcie ramienia, na przemian prawa, lewa ręka. Tak jest.
No super.
Przeżyłam! Dziękuję!
Wody.
Ała! Gdzie? Tutaj.
Powolutku, pojedynczo, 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 żeby przepływać.
Dobra. Ja już. Już? Nie tak szybko, powoli. O Boże, dobra, to tam jest meta.
To leż. Nie musisz nic robić, tylko leż.
Dziękujemy! Dziękujemy! Irka, jak ty się z tą czapką pod mostem zmieściłaś?
Czapka była zdjęta wtedy.
Co ty gadasz?
Ale słuchajcie, jeden duet niestety zaliczył nurkowanie.
Rączki bolą, wszystko boli.
Kolejne punkty programu. Dobrze, że w tym autokarze nie ma tych dwóch, których nie ma.
Ja tutaj się znalazłem dzięki mojej koleżance, która dała mi linka, żebym po prostu zgłosił swoje zdjęcie do fotografii, gdyż no, widział u mnie takie jedno zdjęcie, które by pasowało i je wysłałem. Zdjęcie wykonałem w Górach Sowich ze szczytu Kalenica na linię kolejową Jugów-Wałbrzych. Akurat trawił się tak zwany tramwaj, czyli pociąg linii przewozów regionalnych i na tle magicznego wschodu, czyli mgły, wjechała tak zwana gąsieniczka, czyli ten taki pociąg żółty, nie? Na tle gór właśnie. Bardzo fajna, przyjemna podróż pociągiem. I co najlepsze, nowość dla mnie, czyli ten spływ kajakowy. Pierwszy raz w życiu miałem, pierwszy raz w życiu dla mnie był ten, takie właśnie, mogę spróbować tej formy turystyki aktywnej. I dlatego właśnie bardzo udany dzień tak dla mnie.
Moje zdjęcie wygrało w konkursie Podróż do Magicznej Krainy i jest to bardzo fajny konkurs, który sprawia jakieś możliwości dla takich młodych fotografów albo ludzi, którzy się tym zajmują, to lubią.
Co do konkursu, postanowiłem wziąć udział w konkursie, gdyż interesuję się koleją. Kończyłem właśnie eksploatację pojazdów szynowych i tak postanowiłem, a że też zajmuję się fotografią i fotografią pociągów, więc pomyślałem, że ten konkurs jest po prostu dla mnie. Wyjazd był bardzo fajny, zawsze jest to jakiś zorganizowany weekend, w którym nie trzeba z czegoś samemu sobie wymyślać, bo po prostu już jest zapewnione wszystkie atrakcje.
A jak ci się podobał spływ kajakowy?
To jest to drugi raz w moim życiu, kiedy miałem spływ kajakowy. Przy czym to już było bardziej tak rzeką, bardziej fajnie z zakrętu, trochę rywalizacji takiej między kajakami, więc było bardzo fajnie i mokro.
Więc wystarczyło zrobić zdjęcie. Ja wysłałam zdjęcie studni. Każdego miesiąca robię zdjęcie mojego widoku z okna. Właśnie mam specjalny folder i w nim kolekcjonuję wszystkie zdjęcia z każdego miesiąca, jak wcześniej powiedziałam. Mam ich około 20.
Konkurs wygrałam ja. Mam na imię Kasia, nazwisko Górska. To jest moja osoba towarzysząca.
Michał Grabowski.
Właśnie Michał zachęcił mnie do wysłania zdjęcia na ten konkurs, ponieważ usłyszał w radiu, iż taki konkurs będzie miał miejsce. A że jestem fotografem, amatorem i bardzo lubię ogólnie robić multum zdjęć, to wybraliśmy z naszej kolekcji z natury zdjęcie.
Moje zdjęcie było tytułowane jako Trasa w nieznane.
Powiedz mi coś o wrażeniach tutaj z tego wyjazdu, z dzisiejszego dnia.
Jest super. Z kajakami mieliśmy już wcześniej przygody pierwsze na rzece Zielonka.
Rzece Zielonka.
To była trasa kilkudniowa, więc tutaj fajne odświeżenie tak naprawdę kajakowe.
Jesteśmy na Roztoczu. <laughs> Moje Roztocze, tak zawsze mówię o tej krainie, bardzo zielonej, takiej dziewiczej, naturalnej. Ja pochodzę z Tomaszowa Lubelskiego, także te wszystkie rejony dookoła, Zwierzyniec, Zamość, Szumy, czyli rzeka Tanew w Sujscu są mi bardzo, bardzo bliskie.
Tak. Teraz taka mała prośba. Nie zatykamy uszu, tylko otwieramy usta. Proszę zacisnąć pośladki. Proszę tutaj.
Najbardziej uwielbiam przyjeżdżać tutaj wczesną wiosną, jak wszystko budzi się do życia. I latem oczywiście, ponieważ na przykład w Zwierzyńcu jest taki specyficzny klimat. W cieniu drzew można się skryć przed upałem, a nad rzeką Tanew, nad szumami naprawdę można się ochłodzić.
W naszym oddziale w Zamościu są cztery osoby. Pilnowała porządku publicznego.
1-0 dla Woja.
Widoczne jest już zmęczenie. Punkt dla Szymona. Kolejny punkt dla Szymona.
Fajnie, że miałam przyjemność przyjechać tutaj z osobami, które kochają przyrodę, które fotografują, które doceniają to piękno. Towarzystwo było wspaniałe, jest wspaniałe. Także no mam nadzieję, że jeszcze jakiś pociąg do ekologii w jakieś inne rejony Polski zaliczymy razem.